Nie można się uśmiechać, ale <laughs> ja się scwaniłam, dałam spróbować operatorowi i do Was mogę się uśmiechnąć pełną gębą z pyszną kutią u boku. Ho, ho, ho! Dzień dobry, witam Was w Magdalenkowej Kuchni ponownie. Dzisiaj będziemy robić, mam tutaj pszenicę, będziemy robić kutię. U nas w domu z mężem jesteśmy podzieleni. Mój mąż woli makagigi, robiliśmy razem, natomiast ja wolę kutię. Dzisiaj dam Wam taką radę, jedną przy kuti. Ja do tej kuti będę potrzebowała tylko 15 deko maku. Ale ja tutaj mam tego maku 1,5 kilograma ponad. Ponieważ u mnie naprawdę są makowe święta i są makowce, i makagigi, i kutia, i będą pierożki z makiem. W związku z tym ja teraz, żeby dwa razy młynka nie brudzić, ja będę dzisiaj gotowała cały ten mak. Jak już go zmielę, zmielę, to go schowam do pojemników i zamrożę. Tak, że będę miała już tuż przed świętami gotowy mak, tylko dodam miód, rodzynki i różne inne rzeczy i będę miała już gotowy. Oszczędzajcie swój czas i oszczędzajcie również wodę, której nie trzeba będzie zużywać dwukrotnie do mycia maszynki, do mielenia mięsa. No to cóż, mam pszenicę, mam wszystko, co mi jest potrzebne, nawet mam rum. Serdecznie Was zapraszam do zrobienia razem ze mną kuti, bo ona naprawdę jest pyszna i w środku jest jeszcze kawałek czegoś wesołego. Do roboty! Tak jak mówiłam, robię z dużej ilości maku. Do gotującego się mleka wsypuję mak. I teraz muszę ten mak co jakiś czas mieszać, żeby mi się nie przypalił, bo mleko, jak wiecie, łatwo się przypala, więc na niewielkim ogniu będę to gotować i to będzie gotowane tak około 30 minut. Proszę pamiętać, że proporcje są takie, że na 40 deko maku 1 litr mleka. A ja, ponieważ daję więcej maku, więc też zaoszczędzam na mleku. Pięknie ten mak pachnie, uwielbiam mak. I smak, i zapach. I tak jak Wam obiecałam, kutia będzie z kawałkiem czegoś wesołego, a tym kawałkiem jest rum.
Zakręcam, zamieszam i odstawiam. I wiecie co? Takie namoczone rodzynki mogą długo, długo stać. Im się nic w tym alkoholu nie stanie. I proszę, zobaczcie, jak ten mak wchłonął te 2 litry mleka, ale jeszcze nie do końca, więc akurat tego mleka mi starczyło, bo ja długo mieszałam. I teraz muszę, zanim będę mielić ten mak, to muszę ten mak odcedzić. I przecedzamy. No i tak tu se teraz będę stała i przecedzała. Jak przecedzę, to się spotkamy przy maszynce do mielenia mięsa. Odsączony mak będzie mielić i będzie dużo hałasu. Jak widzicie, jest tutaj trochę tego mleka. Ja celowo dokładnie nie odsączyłam tego maku, żeby on był bardziej wilgotny. No i teraz muszę niestety tutaj sobie stać i trzykrotnie zmielić tenże mak, a jest go dużo. Im więcej będę mielić, tym więcej tego, za każdym razem tego maku będzie więcej. Ale właśnie tak to bywa przy świętach wigilijno-bożonarodzeniowych. Zaraz się spotkamy, aż to wszystko zrobię. Do miski wrzucam ugotowaną i osączoną pszenicę. Dodam lekką szczyptę soli, żeby podbić słodycz. Odstawiam i zajmuję się orzechami włoskimi. Muszę je posiekać. Ej, jak kto tu przyszedł? Dzień dobry panu. Halo, też będziesz robił z nami kutię? Popatrz, co ja tu mam, orzeszek. Tak, zdrowe są orzeszki. Dodaję do pszenicy posiekane orzechy włoskie. Obiecany kawałek czegoś wesołego, czyli rodzynki namoczone w rumie. Ja tak byle jak osączam, żeby tego rumu trochę też było. Taki zapach. I do tego laska wanilii. Przekrawam wzdłuż, rozchylam i to, co jest tutaj, wyjmuję. O! I to jest najlepsze w wanilii. O, tak.
Do szklanki daję 36% śmietanę, ale taką gęstą. Wrzucę tutaj tę wanilię, wymieszam. No tak, to już święta, święta. Niech ta śmietana trochę zaromatyzuje się wanilią. Jeżeli nie macie laski wanilii, to możecie dać cukier waniliowy. Dodam płynnego miodu ze 2 łyżki. No i to, co zajęło nam tak bardzo dużo czasu, zmielony mak na całe święta. Dodam teraz do kuti, odłożę trochę na inne danie i zamrożę. I na święta będę już miała z głowy. Mieszam. Dodam śmietany. Mieszam. Próbuję. Coś wspaniałego. Spróbowane, wymieszane, przełożone do miski, gotowe. Kochani, polecam Wam. Kutia to jest naprawdę, w ogóle kutia to jest danie wschodnie, bardziej prawosławne, ale bardzo Wam polecam. To jest naprawdę pyszne. Tego dużo się nie je, bo to jest i słodkie, i syte, a przecież to już jest deser, a jesteśmy po niesłychanie obfitej wieczerzy wigilijnej. Polecam, naprawdę polecam. Jedyny minus, nie można się uśmiechać. Ja się trochę scwaniłam. Dałam spróbować kutię operatorowi, dzięki czemu mogę się pełnym, czystym uśmiechem do Was przymilić. To jest jedyna wada kuti, że mak wchodzi między zęby i czasami wygląda to nieapetycznie, ale to jest tak apetyczny deser, że naprawdę bardzo serdecznie Wam go polecam. A na Instagramie czekam na Wasze opinie, czy polubiliście kutię, czy już u Was w domu kutia gości na stołach. No to cóż, ja się tymczasem z Wami żegnam. Do miłego!